Otwarcie bazy rodzin to tak naprawdę oficjalny start każdej edycji Szlachetnej Paczki. Zanim jednak trafią do bazy internetowej historie najbardziej potrzebujących rodzin, to potrzebny jest ogrom pracy wolontariuszy. To tak naprawdę my jako wolontariusze docieramy do tych rodzin, poznajemy ich historię, dajemy im swój czas. W późniejszym etapie poznajemy ich indywidualne potrzeby materialne. Przygotowane przez nas opisy trafiają do bazy na stronę Szlachetnej Paczki, czyli w w w kropka szlachetna paczka kropka p l. W Szlachetnej Paczce to tak naprawdę wspaniałe przeżycie, niesamowite emocje i, i naprawdę dużo, dużo dobrego. Czy to jako wolontariusz, czy jako darczyńca. Najpiękniejsze jest to, że mamy realny wpływ na zmianę historii tych ludzi. Często są to przypadki losowe, wypadek, śmierć bliskiej osoby, niespodziewana choroba. Są to rzeczy, na których ludzie nie mają tak naprawdę wpływu, a my jako wolontariusze czy jako darczyńcy jesteśmy w stanie im pomóc. Jeżeli nie byłeś jeszcze darczyńcą, a chciałbyś, tak naprawdę zastanawiasz się, jak to zrobić, nie ma nic prostszego. Wejdź na stronę w w w kropka szlachetna paczka kropka p l, wybierz rodzinę, która tak naprawdę ujmie Cię swoją historią, której chcesz pomóc. Zbierz grupę przyjaciół, znajomych, współpracowników, może kolegów z pracy, ze szkoły, ze studiów, z uczelni i zróbcie razem, przygotujcie razem szlachetną paczkę.
Możesz pomóc tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Wejdź na w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i wybierz rodzinę, której chciałbyś pomóc. E, otwarcie bazy to niesamowite wydarzenie, któremu towarzyszy ogromne podekscytowanie. E, wszyscy wolontariusze myślę, że czekają na ten moment. E, jest to bardzo ważny moment, ponieważ jakby znalezienie, e, darczyńcy wiąże się z tym, że jesteśmy pewni, że pomożemy jednak tej swojej rodzinie, której poznaliśmy tą historię. Szlachetna Paczka jest bardzo fajną inicjatywą, ponieważ nie opiera się jedynie na pomocy materialnej, z którą najczęściej się wiąże. Bardzo ważną częścią, e, Szlachetnej Paczki są spotkania wolontariuszy z rodziną, ponieważ tam, e, możemy właśnie poznać te historie rodzin. E, osoby te mogą się przed nami otworzyć, mogą z nami otwarcie porozmawiać, zwierzyć się z tego, co czują i tak dalej. My na tych spotkaniach staramy się, e, pokazać, że te rodziny są ważne, że one nie są w tej sytuacji same, że jesteśmy w stanie ich wspierać, e, im pomóc, e, pokazać ich mocne strony.
Otwarcie bazy rodzin Szlachetnej Paczki to ten moment, w którym na stronie w w w kropka szlachetna paczka kropka p l publikowane są historie rodzin potrzebujących i czekających na wsparcie. Baza zostanie otwarta dwunastego listopada o godzinie ósmej rano. Od tej chwili przez cztery tygodnie każdy może wejść na tą stronę i wybrać rodzinę, której chce pomóc. To proste. Zbierz bliskich, kolegów z pracy czy szkoły, wspólnie przygotujcie szlachetną paczkę, która stanie się realnym, skrojonym na miarę potrzeb wsparciem dla wybranej rodziny.
dziesiątego i jedenastego grudnia w trakcie weekendu cudów Szlachetnej Paczki trafią do potrzebujących właśnie Wasze prezenty. Możesz pomóc tym, którzy najbardziej tego potrzebują. dwunastego listopada wejdź na w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i wybierz rodzinę. Pomóc tym, którzy najbardziej tego potrzebują. dwunastego listopada wejdź na stronę w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i wybierz rodzinę. Pani Magdaleny jest prosta. Po tragicznej śmierci męża świat po prostu się zawalił. Została sama z trójką dzieci. Po roku zachorowała na depresję. Potem przyszedł nowotwór piersi, ale to nie był koniec. U starszego syna zdiagnozowano schizofrenię paranoidalną. Teraz rodzina utrzymuje się ze świadczeń matki i syna oraz świadczeń na dzieci. Po odliczeniu kosztów utrzymania i leczenia pozostaje im sto pięćdziesiąt dziewięć złotych na osobę. Kolejna rodzina to rodzina pani Marii. Gdy byli zdrowi, wzięli kredyt konsolidacyjny. W dobie inflacji jego miesięczna rata wzrosła dwukrotnie. Potem wydarzył się wypadek, po którym pani Maria otrzymuje rentę chorobową. Tak niską, że starcza na spłatę tylko niewielkiej części kredytu. Wobec tych kalkulacji rodzinie zabrakło na czynsz za październik oraz na zimową kurtkę dla ośmioletniej córki. Te i tysiące innych historii zostaną zamieszczone na stronie Szlachetnej Paczki. Już dwunastego listopada wejdź na w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i wybierz rodzinę, której pomożesz w tym. Otwarcie bazy rodzin Szlachetnej Paczki poprzedza wielotygodniowa praca wolontariuszy. Oni od wielu, wielu tygodni odwiedzają rodziny samotnych seniorów, osoby chore z niepełnosprawnościami czy poszkodowane w wyniku nieszczęśliwego wypadku, pandemii lub uchodźców wojennych. Wolontariusze poznają te historie, nawiązują relacje, określają potrzeby, a następnie sporządzają szczegółowe historie rodzin, które trafiają do naszej internetowej bazy. Dajemy najbardziej potrzebującym nie tylko wsparcie materialne, ale obecność, uwagę drugiego człowieka i czasem impuls do samodzielnego zmagania się z przeciwnościami. Do Szlachetnej Paczki włączane są rodziny, które znalazły się w trudnej sytuacji materialnej z niezależnych od siebie przyczyn. Szlachetna Paczka dociera do biedy ukrytej, której nie zauważamy na co dzień, która jest niezawiniona. Często pojawia się w rodzinie w wyniku nieszczęśliwego wypadku czy choroby, a nawet trudno dostępnego i słabo skomunikowanego miejsca zamieszkania, po prostu utrudniającego podjęcie pracy. Przemyślana pomoc materialna organizowana przez darczyńców dziesiątego i jedenastego grudnia trafi do rodzin podczas tak zwanego Weekendu Cudów. To wyjątkowy moment w roku. Wtedy potrzebujący otrzymują pomoc, czują się zauważeni, zyskują nadzieję na zmianę swojego życia. Możesz pomóc tym, którzy najbardziej tego potrzebują. dwunastego listopada wejdź na w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i wybierz rodzinę. W sobotę dwunastego listopada o godzinie ósmej rano na w w w kropka szlachetna paczka kropka p l nastąpi otwarcie bazy rodzin Szlachetnej Paczki.
Co to znaczy? To znaczy, że właśnie wtedy znajdą się tam historie potrzebujących, którym można pomóc w tym roku. Od tego momentu możecie wejść na stronę Szlachetnej Paczki, by wybrać rodzinę, której historia Was poruszy, dotknie Waszego serca. Darczyńcą może zostać każdy. W ubiegłej edycji jedną paczkę robiło średnio trzydzieści jeden osób. Przygotowując ją w gronie współpracowników, znajomych, rodziny, kolegów ze szkoły, dużo łatwiej jest przygotować mądrą pomoc, skompletować całą paczkę, podzielić się z tymi, którzy mają w życiu ciężej. Zbierz bliskich, kolegów z pracy czy szkoły i wspólnie przygotujcie szlachetną paczkę, która stanie się realnym, skrojonym na miarę potrzeb, wsparciem dla wybranej przez Was rodziny. Trudy codzienności dotykają każdego z nas, ale są też tacy, którzy nie mogą liczyć na zaspokojenie nawet najbardziej podstawowych potrzeb. Warto im pomagać. Wspólnie ze Szlachetną Paczką. Już dwunastego listopada wejdź na stronę w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i wybierz rodzinę, której pomożesz w tym roku.